Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór, bo nagrywam ten materiał o północy w niedzielę siódmego lipca. Z okazji pierwszej miesięcznicy istnienia mojego kanału napisałem krótki tekst, który teraz odczytam z promptera. Szanowni Państwo, wczoraj upłynął miesiąc od dnia, w którym zadebiutował mój kanał filmowy. Zerkając w statystyki udostępniane przez serwer, widzę, że w tym czasie miał bez mała dziewięć tysięcy odsłon i że wgrałem już sześćdziesiąt jeden filmów o łącznym czasie trwania około dziesięciu godzin, które oglądane były przez prawie sześćset godzin. Do myślenia daje fakt, że największą popularnością cieszą się nowe chronologicznie filmy i że niektóre z nich zbliżają się już do tysiąca odsłon. Zachęcam jednak do zerknięcia na starsze, bo uważam, że też coś wnoszą do tematyki omawianej tutaj przeze mnie. YouTube udostępnia wiele danych statystycznych i choć nie wiem, na ile można wierzyć tym statystykom, to da się dostrzec, że już mnie zauważono i zaczęły się pojawiać reklamy, na co oczywiście nie mam najmniejszego wpływu. Zapewne będą profilowane pod taką grupę odbiorców, która najliczniej odwiedza mój kanał, więc teraz podam trochę tych danych, aby każdy mógł sobie sprawdzić, czy znajduje się w którejś z tych grup. Kanał zasubskrybowały póki co sto czterdzieści dwie osoby i ponad osiemdziesiąt procent odsłon pochodzi z Polski, w tym najwięcej z Warszawy. Panie są w tej kategorii w mniejszości, bo stanowią tylko niecałe trzy procent, a jeśli chodzi o wiek, to prym wiedzie grupa w przedziale czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery, a niewiele mniej jest tych widzów w grupie trzydzieści pięć czterdzieści cztery. Cieszy mnie też fakt, że zdecydowana większość ogląda moje filmy na ekranie komputera, bo pięćdziesiąt trzy procent, a nie telefonu, trzydzieści trzy procent. Nie mam co prawda wpływu na działanie serwerów YouTube'a, ale za to mam wpływ na częstotliwość zamieszczania filmów i zamierzam ją ograniczyć do jakichś rozsądnych wartości. Choćby po to, żeby tematów starczyło na dłużej, bo istnieje niebezpieczeństwo, że na przykład po pół roku nie będę już miał o czym opowiadać i czego pokazywać. E, planuję również nieco więcej uwagi poświęcić na spotkania z muzykami i ludźmi z branży, bo w gronie moich znajomych jest bardzo wiele ciekawych osób, mniej lub bardziej znanych, które z pewnością warto zaprezentować publicznie, oczywiście pytając je przedtem o zgodę. E, za to, o czym już wielokrotnie wspominałem, nie zamierzam udostępniać możliwości zamieszczania komentarzy i jest to postanowienie definitywne. Pisałem już o tym kilka razy i informowałem, że motywacje tej decyzji są dla mnie dość oczywiste i jeśli kogoś interesują, można się z nimi zapoznać na mojej stronie internetowej w zakładce felietony, A felieton ma tytuł YouTube, czyli przemawianie przez obraz. Myślę, że do tej zakładki i do innych warto zajrzeć tak czy owak, bo jest tam mnóstwo materiałów gromadzonych przeze mnie latami, w tym choćby moje artykuły o technice estradowej publikowane w wiodących pismach branżowych. Ponieważ na kanale największą popularnością cieszy się tematyka głośnikowa, to informuję, że podobnie wygląda to od strony ilościowej na mojej stronie internetowej i nawet jeśli będę tutaj zamieszczał filmy przez kilka lat, to i tak nie pokażę tego wszystkiego, co dostępne jest na stronie. E, zbliżam się już do czterech minut, więc to już chyba wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie mojego debiutu i mam nadzieję, że będzie dobrze, bo po co ma być źle, prawda? To mówiłem ja, Piotrek Peto, początkujący filmowiec i emerytowany estradowiec. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia nowych materiałów na moim nowym kanale.